Dżakarta, stolica i największe miasto Indonezji, druga największa aglomeracja świata, której populację szacuje się na blisko 34 miliony osób. Niestety, ale jest to również jedna z najszybciej tonących stolic na świecie. Czy założone w IV wieku miasto za kilka dekad zniknie z powierzchni ziemi?
Znajdujemy się w sercu Dżakarty. Tuż za nami jest wielki pomnik, który upamiętnia odzyskanie przez Indonezję niepodległości.
Ten pomnik jest jednym z miejsc, które trzeba zobaczyć, przyjeżdżając do stolicy Indonezji, a my teraz idziemy do środka zobaczyć, po ile są bilety na sam szczyt tego pomnika, dlatego że można tam nie wiadomo czy wjechać, czy wejść, ale jakoś dostać się można. Swoją drogą ubrana jestem dziś od stóp do głów, może mam koszulkę bez rękawów, ale jednak długie spodnie, chustę na ramionach. Mimo tego bardzo dużo osób zwraca uwagę na mnie, nie wiem z jakiego powodu. Mężczyźni się dziwnie gapią, więc zdjęcia, które widzicie, lasek prawie że rozebranych do naga w Indonezji, to wcale nie jest taki powszechny widok. Oprócz Bali podejrzewam, że raczej tego nie uświadczycie. Akurat w Dżakarcie, gdzie jesteśmy, dosłownie na palcach jednej, może obydwu rąk możemy zliczyć kobiety, które widzieliśmy w szortach albo w krótkich spódnicach. Tak jak tutaj widzicie tych typów, tak się przyglądali tej turystce, która idzie z przodu. Bardzo, bardzo mocno. Obeszliśmy prawie cały pomnik dookoła. Przyszliśmy stamtąd. Szliśmy tak o. To jest naprawdę olbrzymi teren. Okazuje się, że tutaj jest, o, tutaj jest bramka, ale to jest wyjście, nie wejście, jakby się mogło wydawać. Z kolei trafiliśmy gdzieś z tyłu na taki namiocik z napisem entrance. Coś jakby było wejście, tylko co znaczy pintu masuk? Może to wejście po indonezyjsku. Jest jakaś bramka. Panowie czekają, jakby sprzedawali bilety. Zobaczymy. Wchodzimy. Okazuje się, że wejście nie jest takie oczywiste. Trzeba się odwrócić plecami do pomnika, wejść pod ten namiocik i zejść schodkami do dołu pod ziemię. Tutaj takie kasy, będą sprawdzane torebki. Zaraz zobaczymy, czy będą też bilety. Chyba tak. Nasze zwiedzanie pomnika Niepodległości na dobrą sprawę zakończyło się, zanim na dobre się zaczęło. Musieliśmy wyjść, obejść się smakiem, dlatego że niestety wszystkie bilety na szczyt zostały wykupione.
Na jutro też nie mogliśmy kupić, bo jutro jest zamknięte, więc ta przyjemność oglądania Dżakarty z góry tego pomnika, cóż, będzie musiała na nas poczekać.
Jeśli będziecie w Dżakarcie i chcielibyście wejść na szczyt tego pomnika, to bilety wstępu dla dorosłych na sam szczyt kosztują 24 tysiące rupii, a do muzeum 8 tysięcy rupii. W przeliczeniu to jest 6 zł na szczyt pomnika i 2 zł do samego muzeum. Przenieśliśmy się na północ miasta. Jechaliśmy komunikacją miejską dość długo, dlatego że Dżakarta jest naprawdę bardzo rozległą metropolią. Żeby wejść na teren niedaleko morza, musieliśmy kupić bilet wstępu 30 tysięcy za osobę, czyli jakieś 7,50
Pewnie da się to zrobić inaczej, ale my wisieliśmy w takim miejscu, że nie było to możliwe. Ale przyjechaliśmy tutaj w pewnym konkretnym celu.
celu.
Chcemy poruszyć w Dżakarcie pewien palący dla tego miasta problem, ale nie tylko dlatego, a dla wielu innych nadmorskich miejscowości.
Dżakarta tonie. Nie jest to przypuszczenie, a fakt. Rosnąca metropolia może stać się Atlantydą XXI wieku. Według badań z 2021 roku do 2050 aż 25% miasta może znaleźć się pod wodą. Według pesymistycznych prognoz będzie to aż 91%.
Ale skąd w ogóle problem zatapiania się Dżakarty? Powodów jest kilka, ale wymieńmy te najbardziej podstawowe. Po pierwsze, topnieją lodowce, przez co zwiększa się poziom oceanów. Po drugie, są coraz liczniejsze powodzie, które wdzierają się coraz bardziej w głąb miasta. Po trzecie, mieszkańcy wypompowują wodę gruntową i powstaje w mieście coraz więcej drapaczy chmur. Co to powoduje? Ziemia się zapada. W niektórych częściach metropolii nawet do 8 cm rocznie.
Kolejnym problemem, z jakim mierzy się Indonezja, są śmieci. Chociażby tutaj, na takim pomoście molo, widać, jak morze wyrzuciło i zostawiło tutaj śmieciory, które pewnie jak tylko woda się podniesie, wlecą znowu gdzieś tam. Ciekawe, ile tego pływa. Do tej pory, jak przychodziliśmy nabrzeżem, to właśnie było tych śmieci multum. Dzisiaj w Dżakarcie mieszka ponad 10 milionów osób, a liczba jej mieszkańców stale rośnie. A razem z rosnącą liczbą gospodarstw domowych, które często są po prostu slumsami, rośnie też liczba studni. Ludzie, wypompowując wody gruntowe, tworzą pod ziemią puste przestrzenie. A niestety w Dżakarcie, jak grzyby po deszczu, rośnie też liczba drapaczy chmur, olbrzymich kloców, pod których ciężarem ziemia się zapada. Władze miasta, chcąc trochę zastopować ten proceder, zabroniły budowania studni na własną rękę, no ale chyba każdy może domyśleć się, Jak bardzo przejęli się tym zakazem ludzie. Z racji tej postanowiono w jakiś sposób ograniczyć wypompowywanie wody przez wielkich dystrybutorów.
Jak władze Indonezji próbują ratować Dżakartę? Pomysłów jest wiele. Jeden z nich to zbudowanie bariery morskiej. Inny zakłada usypanie wielu wysp, które z góry mają wyglądać jak orzeł, czyli symbol Indonezji. Innym pomysłem jest z kolei przeniesienie stolicy na wyspę Borneo.
Przenieśmy się na chwilę do przyszłej stolicy Indonezji, Nusantary. Wartość projektu szacuje się na 35 miliardów dolarów. Budowa nowej stolicy ma zostać zakończona do 2045 roku.
Nusantara, a new civilization begins. Nusantara Capital City accelerates human progress, symbolizing Indonesia's new face and the government's grand vision under President Joko Widodo's leadership. In 2019, Jokowi initiated steps to relocate the capital to Kalimantan, obtaining approval from the House of Representatives. By 2022, the Nusantara Capital Authority was formed.
Tylko czy przypadkiem przenoszenie stolicy na Borneo nie będzie tworzeniem dużo większej rany w innym miejscu, dlatego że Borneo to wyspa, na której są tropikalne lasy dziewicze, jest tam unikalna fauna i flora i tak na dobrą sprawę przeniesienie tam całej stolicy na wyspę, która jest naturalnym bogactwem świata, metropolii, która się ciągle będzie rozrastać i będzie zabetonowywać cały ten ekosystem, nie będzie nie tylko stratą dla Indonezji, ale dla nas wszystkich.
Jaki los czeka Dżakartę? Czy przeniesienie stolicy na Borneo rozwiąże problemy blisko 34-milionowej metropolii? A jakie problemy stworzy? Jak zmieni zielone Borneo? Najbliższe dekady przyniosą odpowiedź na te, ale także wiele innych pytań. Oby były one pozytywne.
Jednym z widocznych znaków właśnie zapadania się miasta są tego typu chodniki, bardzo pofałdowane, nierówne, zapadające się, częściowo niekompletne. Mimo tego, że centrum jest pełne wieżowców, ciągle powstają nowe, takie jak tutaj olbrzymie kolosy, przed którymi stoją strażnicy. Nasze drogie żuczki na dworcu kolejowym w Dżakarcie. Żegnamy się z Wami i kończymy dzisiejszego vloga.
Mamy już bilety do kolejnej naszej miejscówki.
Miejscówki.
Z rana jeszcze w ogóle o jej nie myśleliśmy, ale <laughs> przy porannym krzątaniu, pakowaniu się stwierdziliśmy, kurna, czemu nie tam? No i mamy już bilety, jedziemy nocnym pociągiem, wysiadamy o 6 rano. Myślę, że to będzie fajna przygoda, a do Dżakarty jeszcze wrócimy przynajmniej dwa razy.
Ale to się jeszcze okaże. Zobaczycie to w najbliższych vlogach. Na dzisiaj dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Będzie nam turbo miło, jeśli zostawicie suba i łapkę w górę, bo to nam pomaga, daje jakiś taki feedback z Waszej strony i daje kopa do tego, żeby działać dalej. I do zobaczenia za tydzień.
Pa!